Witam. Z tej strony Bladebeliiar. Dzisiaj zagramy Happy. Kurwa, no nie wiem. No nie wiem. Lepiej może nie będę mówił, bo się zapluję. Happy chuju muju, dzikie węże. W dzikiej piździe. Dobra, to gramy. Pierwsza misja. Zobaczymy, co tu będzie się działo. I'm sorry, but the nothing we can do. Nie możemy nic zrobić. Kurwa, jedź, zjebie. Shift, co to jest shift? Yeah, rock and roll. Kurwa. Zapierdalamy. Kurwa, ze schodów. Przeskakuj, beczki atomowe. Ja, kurwa. No, do tyłu, chuju, głupi, kurwa. No pierdolę, to za kurwa zjeb pierdolony. Jedź, kurwo. Dawaj, suko. Dawaj. Dobra, no teleportuj mnie do chuja. Cokolwiek się dzieje, niech się teraz zacznie dziać. O, teleportuje mnie. O kurwa, łeb, rękę złamałem. Jestem Tarzan, jecha. No co jest, kurwa? Umiesz ty jechać zajebie w ogóle? Kurwa, tym gównem jeździć umiem. Co on kurwa robi? Pierdoła pierdolona. O. Flaki. Dziura. No, kurwa. Zjebie jebany od... Wypierdalaj z tej nory. Z tego brzucha. Ja pierdolę się zajebie. Wkurwia mnie ta gra pojebana. Rękę złamałem. I się cieszy, kurwa, chuj głupi. Dobra, co tam trzeba? Ten good you found me. Coś tam. Dziękuję, że go znalazłem. O kurwa, nie topesz. Traktor. Peretraktor mnie goni. Gonił. O kurwa. Jaja dinozaura. Spierdalaj. O shit. Podeptał mnie. Skurwysyn jeden. O fuck. Gdzie ty lecisz? Patrzcie, jaskinia jakaś. I pewnie bym przeżył, jakbym zawrócił, ale ja nie umiem zawracać. Chuj. Po imprezie. Dobra, weźmy coś innego może. Albo jeszcze raz może. Spróbujmy.
Dobra, jedziemy. Bum. Jeb, kurwa, dziecko podłogę. Dziecko, kurwa, bęc. I spierdalaj, beczko. Kurwa, jak to się kurwa jeździ tym gównem pierdolonym. Patrzcie, ludzie, mam problemy, mam. Kurwa, trzeba to nie przeskoczę. Kurwa, tym gównem jeździć umiem. Jak to się w ogóle jeździ? Do chuja wafla tym gównem. A, to jest chyba torło. Leon. To jest do przodu, to jest do tyłu. Aha, dobra. Już może się uda teraz uciec. Jak ten zając mnie będzie gonił. O kurwa. O. No zjedz go. Yeah! Pięknie, kurwa. Od razu trzeba... Czekaj, czekaj. Jechać. Do tyłu. O, jest. Ja, haha. I co dalej, kurwa? Ale mnie noga swędzi, ja pierdolę. Tego grania. Hopla. Use to grab to space. Land here. No, do przodu! Pal gumę! Chuju. Dziwko. No i co teraz? Aha. I co ja mam niby robić, kurwa? O kurwa, ręce połamałem. Ja! Pomocy, kurwa! What the shit? Dobra, chuj z tym graniem takim. Już nie wiem, co zrobić. Ostatni jeszcze raz pogramy sobie. Resume, restart. Czekaj, jak to było? Exit to menu może. Menu. Criminal City. Czy jak to się kolwiek wymawia. Zagramy sobie to. Idziemy, kurwa, w kima.
Dobra, mam BMW jakieś wiejskie. No, jedź, kurwa, koleś. Co? Unstate the money? Jak ten A. Chyba wiem już. Pierdolę. Up,
Oh God!
Już chuj zrobiłem. Nitro, shift. O, jest shift. Nitro jest, kurwa. <laughs> Samochodem popierdalam. Burgers. Ale jazda. O, fuck. Dobra, to jest jakieś pojebane. To nie ten etap gry. To szybko to idzie. Ja nic nie wiem, o co kaman. O, to już fajnie. Zdaje się być bardziej normalne. O, postać da się zmienić. Przypomniałem. O nie, tutaj się chyba nie da. Czymś. Chuj tam. Sorry. Don't worry, dziwko. Don't worry, szmato. Yeah! Rozpierdolił się. Skurwiel. Wracam bardziej wkurwiony. No leć, dziwko. Hop, hop. Kurwa, jak na to wskoczyć? Może mi powie? O. Yeah! Może tak o. No. Dawaj, kurwa, dawaj. No to dziwka z ciebie. Nie tnij się, szmato, bo cię zniszczę. Lecimy. O, rozpęd jest. Trzyma chuju, głupi. Nie rozjebałeś się. Kurwa, skurwiel jeszcze. Dziwne. O, księżniczka. No i leć, debilu, ty jebany. Co ty, kurwa, odpierdalasz? Leć, kurwa. Shift, co to jest shift ten jebany? Shift to... O, fuck. Czekaj, czekaj. Shift to nie przypadkiem nitro?
Nie, chyba. Kontrol. Iha! Rock and roll, nie mamy nóg, kurwa. O, o, o. O do chuja wafla. Niech cię chuj. Dobra, zagramy jeszcze kiedy indziej. No to pa.